Sztuczna inteligencja rozwija się w zastraszającym tempie, a jej osiągnięcia zaczynają przenikać do niemal każdej dziedziny życia, w tym także do świata muzyki. Można dostrzec, że niektórzy są zafascynowani możliwościami, jakie daje ta technologia, inni z kolei wyrażają zaniepokojenie, że wkrótce sztuczna inteligencja przejmie obowiązki ludzi, w tym tych twórczych. To zagadnienie budzi dyskusję na całym świecie, a jego wpływ na przemysł muzyczny jest już zauważalny. Już dziś najwięksi artyści z branży muzycznej zastanawiają się nad przyszłością swojego zawodu. Przykładem jest pewien przełomowy utwór, który w 2025 roku zyskał na popularności bluesowo-countryowy kawałek Walk My Walk wykonywany przez Breaking Rust, powstały w wyniku zastosowania sztucznej inteligencji. Zaskoczeniem nie byłoby to, gdyby nie fakt, że zarówno utwór, jak i jego wykonawca zostali całkowicie wygenerowani przez tę nowoczesną technologię. Mimo to, piosenka zdobyła ogromną popularność, a jej wykonanie osiągnęło pierwsze miejsce na liście Billboard Country Digital Song Sales oraz przekroczyło 3 miliony streamów. Te osiągnięcia budzą niepokój wśród artystów z Nashville. Postprodukcja tego utworu zaskakuje nie tylko słuchaczy, ale i samych twórców. Jak można zauważyć, rynek muzyczny jest w stanie błyskawicznie dostosować się do nowych realiów, co pokazuje, że sztuczna inteligencja z sukcesem wkrada się w sferę twórczą. Na początku może wydawać się, że Breaking Rust to jedynie projekt, który nie ma szans na przetrwanie. Jednakże, przyglądając się jego dynamicznemu wzrostowi, dostrzegamy, że artysta ten ma potencjał, by zdobyć szersze uznanie na świecie. Informacje o Breaking Rust pokazują, że projekt został wygenerowany przy użyciu technologii sztucznej inteligencji, a jego pierwsze kroki miały miejsce w 2025 roku, kiedy to Obierre Rivaldo Taylor stworzył postać i muzykę, która zaskoczyła świat. Jego popularność wzrosła jeszcze bardziej po wydaniu EP Resilient we wrześniu ubiegłego roku, na którym znalazł się wspomniany utwór Walk My Walk. To była sensacja, ponieważ jest to pierwszy utwór wygenerowany przez sztuczną inteligencję, który zdołał dotrzeć na szczyt list Billboard Country Digital Song Sales. Warto zaznaczyć, że Breaking Rust został stworzony przy pomocy generatywnych narzędzi sztucznej inteligencji do produkcji wokali, muzyki instrumentalnej oraz tekstów, przy całkowitym braku zaangażowania ludzkich wykonawców. Czy artysta stworzony przez algorytmy jest zagrożeniem dla tradycyjnych twórców muzyki? A może to tylko kolejny etap ewolucji, który będzie współistniał obok twórczości ludzkiej? Przyszłość z pewnością przyniesie wiele pytań, na które odpowiedzi trzeba będzie szukać w miarę rozwoju sytuacji. Przypadek Breaking Rust pokazuje, jak nieprzewidywalny może być świat muzyki w erze sztucznej inteligencji. Możemy się tylko domyślać, jak kolejne lata wpłyną na branżę i jakie nowe twórcze i technologiczne wyzwania przed nią staną. Rakiety sztucznej inteligencji stają się rzeczywistością, a my, jako jej świadkowie, jesteśmy zmuszeni dostosować się do zmieniającego się krajobrazu muzycznego. Czy jesteśmy gotowi na tę nową erę? Czas pokaże.